Jak ująć dany wydatek w księgach rachunkowych? To wydaje się banalne pytanie rodzi strach wśród wielu księgowych. Księgowych początkujących, ale i tych bardziej zaawansowanych, którzy na przykład napotykają na fakturę dokumentującą wydatek, z którym mają do czynienia po raz pierwszy. Jak poprawnie wprowadzić ten wydatek do ksiąg rachunkowych? No właśnie, jeżeli Ty też zadajesz sobie to pytanie, to zapraszam Cię do tego nagrania, w którym powiem Ci więcej na temat ujmowania wydatków w księgach rachunkowych. Z tej strony Magda Hosiawa z Mentoris i to właśnie ja przedstawię Ci, jak to zrobić poprawnie. Zapraszam. Po pierwsze powiem Ci, dlaczego ujmowanie wydatków w księgach rachunkowych budzi tyle emocji. Może właśnie dlatego, że tak jak już wspominałam Ci w poprzednim nagraniu, musimy ująć wszelkie operacje w księgach rachunkowych z trzech perspektyw. Z perspektywy ustawy o rachunkowości, podatku dochodowego od osób prawnych, a także podatku V A T. O ile podatek V A T nie jest w przypadku wydatków aż tak problematyczny, bo tam mamy generalnie zasadę ogólną, jeżeli mówimy o wydatkach krajowych, że ujmujemy je nie wcześniej niż z momentem powstania obowiązku podatkowego pod warunkiem, że otrzymaliśmy fakturę, czyli dokument potwierdzający ten wydatek i umożliwiający rozliczenie podatku V A T. Emocje tak naprawdę powstają na gruncie podatku dochodowego od osób prawnych, bo o ile z perspektywy właśnie prawa bilansowego również generalnie nie mamy problemu, pamiętamy o zastosowaniu zasady memoriałowej i zasady współmierności, tak z perspektywy podatku C I T sprawa się już niestety komplikuje. Dlaczego się komplikuje? Dlatego, że oczywiście przepisy nie zawsze są jasne i nie zawsze są dla nas w pełni zrozumiałe. No więc właśnie, jak to zrobić, żeby wydatek ująć poprawnie? Tu po pierwsze przywołam Ci definicję kosztu uzyskania przychodu, czyli wydatku, który możemy rozliczyć w ramach kalkulacji zaliczki na podatek dochodowy. Zgodnie z artykułem piętnastym ustęp pierwszy ustawy o C I T kosztami uzyskania przychodów są koszty poniesione w celu osiągnięcia przychodów ze źródła przychodów lub w celu zachowania albo zabezpieczenia źródła przychodów z wyjątkiem kosztów wymienionych w artykule szesnastym ustęp pierwszy. No właśnie. Co nam w związku z tym już ustawodawca mówi? Jaki, o jakich krokach tutaj pamiętać? Po pierwsze, zwróć uwagę na to, że wydatek musi zostać poniesiony. Czyli pierwszą rzecz, którą sprawdzamy, to czy wydatek został sfinansowany z majątku jednostki. Jeżeli tak, to możemy, to już jakby pierwszy warunek do ujęcia go na gruncie C I T jest spełniony. Pamiętajmy, że na przykład umorzone składki Z U S nie stanowią kosztu uzyskania przychodu właśnie dlatego, że nie zostały poniesione. Druga kwestia, którą porusza ustawodawca, to kwestia powiązania wydatku w celu prowadzonej działalności gospodarczej, czyli albo by zabezpieczyć źródła przychodu, i to są wydatki, które możemy połączyć z konkretnymi przychodami, bądź zabezpieczeniem źródła przychodów, to są takie wydatki, które mają zabezpieczyć nam prowadzenie dalej tej działalności, jak na przykład opłata za biuro, prowadzenie księgowości, koszty prowadzenia księgowości i tak dalej. W związku z tym musimy udowodnić i ten ciężar udowodnienia zgodnie z orzecznictwem, z orzecze-, z orzeczeniami na przykład Najwyższego Sądu Administracyjnego, to po naszej stronie podatników ciąży obowiązek udowodnienia tego związku z prowadzoną działalnością w celu osiągnięcia przychodu albo zabezpieczenia źródła przychodu. I ostatnia bardzo ważna kwestia to jest kwestia związana z wykluczeniami, wyłączeniami, z listą kosztów niestanowiących kosztów uzyskania przychodów, która została wymieniona w artykule szesnastym ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych. W ramach tego zapisu znajdziemy całą listę właśnie wykluczeń, jakie wydatki nie stanowią kosztów uzyskania przychodów. I oprócz na przykład wydatków na reprezentację, mamy też cały szereg wydatków związanych z samochodami, czy to z zakupem samochodu, tam trzeba zwrócić uwagę na wartość początkową samochodu, czy przekracza kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, czy też nie, a w przypadku pojazdów elektrycznych kwoty dwustu dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Mamy też wydatki poniesione na eksploatację samochodów, czyli na przykład paliwo. Jak, w jakiej proporcji możemy odliczyć tutaj wydatki? Oczywiście wydatki na samochód i to, czy samochód jest używany dla celów prywatnych, czy dla celów miesz-, czyli dla celów mieszanych, czyli i działalności, i prywatnych, czy też tylko firmowych. Tak ustawodawca w ramach artykułu szesnastego uwzględnia pewną część wydatków poniesionych na samochody, których nie możemy odliczyć, kalkulując zaliczkę na podatek dochodowy. I warto z tą listą się zapoznać. Ja o niej powiem dużo więcej w ramach szkolenia Akademia Podatkowa C I T, który prowadzę wspólnie z Patrycją Mikuła. Szkolenie odbędzie się, e, szóstego października o godzinie osiemnastej. To będzie część druga, w której powiemy sobie więcej na temat wydatków i do którego Cię serdecznie zapraszam. Czyli podsumowując, aby poprawnie ująć wydatek w księgach rachunkowych na gruncie C I T, to musisz sprawdzić, czy wydatek został poniesiony, czy masz powiązanie z prowadzoną działalnością, czyli jesteś w stanie udowodnić, że ten wydatek zabezpiecza źródła przychodów bądź prowadzi do osiągnięcia przychodu i że nie jest na liście wykluczeń wymienionych w artykule szesnastym ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych. Co jeszcze istotne, bardzo wiele osób, bardzo wiele księgowych zastanawia się nad dokumentowaniem dla celów C I T. I oficjalnie w ustawie o podatku dochodowym od osób prawnych nie ma jednoznacznych wskazówek, jakim dokumentem potwierdzamy wydatek. Z orzecznictwa wiemy, że wszystko, co może stanowić dowód, może zostać włączone do sprawy i stanowić podstawę odliczenia wydatku. W praktyce wiemy, że to rodzi konflikty i sprawy z reguły kończą się w sądzie. Warto więc dokumentować wydatki zgodnie z ustawą o rachunkowości, bo pamiętajmy, że w celach ujęcia wydatku dla, e, prawa bilansowego musimy spełnić warunki dokumentowania określone w artykule dwudziestym pierwszym, czyli dokument musi zawierać pewne konkretne elementy, mówię o artykule dwudziestym pierwszym ustawy o rachunkowości oczywiście, który wymienia konkretne elementy, które dokument, dowód księgowy musi tak naprawdę zawierać, żeby można było ująć daną operację w księgach rachunkowych. W związku z tym już nam w jakiś sposób ustawa o rachunkowości wyznacza te elementy, choć prawo podatkowe o podatku dochodowym tego nie robi. Oczywiście ustawa o rachunkowości nie decyduje o przepisach C I T, natomiast jakby powoduje, że skoro chcemy ująć dany wydatek, to będziemy się starać spełnić te wymogi, które określone są w ustawie o rachunkowości. Podsumowując, ujmowanie wydatków w księgach rachunkowych na gruncie C I T nie jest sprawą prostą i jest to tak naprawdę temat rzeka i powiem jeszcze raz, o tym więcej będzie na bardzo praktycznych przykładach w ramach szkolenia, które się odbędzie szóstego października o godzinie osiemnastej. Poprowadzę je wspólnie z Patrycją Mikuła. Jeżeli tylko chcesz uzupełnić swoją wiedzę na gruncie podatku dochodowego od osób prawnych, to serdecznie zapraszam. Szkolenie będzie nagrywane. Dostęp do nagrania otrzymasz na kolejne sześćdziesiąt dni. Zachęcam jednak do spotkania na żywo, bo tylko wtedy można zadawać pytania. Szkolenie kończy się certyfikatem, więc będziesz mógł pochwalić się dodatkowymi kompetencjami swojemu pracodawcy, bądź zmieniając pracę swojemu przyszłemu pracodawcy. Mam nadzieję, że zobaczymy się na szkoleniu i że to nagranie pomogło Ci lepiej zrozumieć, czym rządzi się księgowość pełna, na co zwrócić uwagę w przypadku przepisów C I T. Ja dziękuję Ci za uwagę dzisiaj i mam nadzieję, że widzimy się na szkoleniu.